Jak się wyróżnić na tym rynku pracy, tak?
Mówimy o sytuacji.
Jesteśmy w branży, w której jest duża konkurencja, bo do branży w IT w tej chwili jest więcej chętnych, do pracy w branży IT mamy więcej chętnych osób niż miejsc pracy. De facto jest taka sytuacja, być może się znowu odwróci, ale jesteśmy w takiej, co oprócz tego, żeby gdzieś tam widać cię było publicznie, co robisz, jak jeszcze można się wyróżnić?
Tak, więc myślę, że taką dobrą opcją też jest budowanie swojej sieci kontaktów w taki sposób, by...
Mhm.
No i właśnie, no, znowu najłatwiej to zrobić, myślę, że przez social media, gdzieś tam właśnie też nie tylko dbając o tego swojego walla, feeda, cokolwiek, tylko też...
Mhm. No i tu mówimy o Twitterze, o Facebooku, o LinkedInie de facto, tak, gdzie wszędzie można sobie zadbać zarówno o to, co było poprzednio, tak, ale o to, żeby faktycznie tam żywych ludzi mieć wokół siebie.
Tak. Mhm. Tak, i dokładnie, więc nie dbać tylko o to, żeby wrzucać do siebie, ale też u innych komentować, wchodzić w jakieś interakcje, rozmowy.
Mhm.
Jeżeli jesteśmy osobą totalnie początkującą, ale <clears throat> już uważamy, że coś potrafimy i nasza wiedza może komuś się przydać, no to spróbujmy może pozyskać pierwszego klienta właśnie w taki typowo mega prosty sposób freelancerski.
Mhm.
Wchodzimy na jakąś grupę i widzimy, że ktoś ma jakąś potrzebę, żeby zrobić jakąś prostą rzecz, coś wdrożyć dla tej osoby i spróbujmy tak pozyskać pierwszego klienta.
Mhm. Mhm.
Budujmy sobie też powoli, powoli tą sieć kontaktów, bo nigdy nie wiadomo później, z jakiej strony może ktoś do nas dotrzeć, nie? I kto będzie tym punktem, który spowoduje, że no, na przykład dostaniemy pierwszą pracę.
Mhm. Mhm. No tak, czyli to de facto już nawet nie tyle wyróżnienie się, co stwarzanie sytuacji, w których faktycznie zwiększamy szansę, że ta robota sama nas znajdzie de facto, tak?
Mhm. Tak.
Poprzez to, że dla kogoś coś zrobimy i to może być nawet, jeżeli, nie wiem, nie chcę być freelancerem, tylko faktycznie chcę pracować, mieć etat i tak dalej, to jest to jakiś sposób na to, żeby ten etat do siebie przyciągnąć, tak?
Mhm. Tak.
No zakładamy, że wiele osób do branży IT wchodzi albo będąc jeszcze studentami, albo przebranżawiając się z innych zawodów, no i no to jest...
Tak, dlatego też poniekąd znowu obcowanie w takich miejscach, a chociażby właśnie to może być uczelnia, obcowanie w takich miejscach, które później nam ułatwią ten start, no to też jest jakaś opcja do rozważenia, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Bo to, w co ja mocno wierzę, jeżeli chodzi właśnie o w ogóle <laughs> wybór, czy iść na studia, czy nie iść na studia, to oczywiście wiedza wiedzą, natomiast druga rzecz to to, że naprawdę świetne kontakty można pozyskać i można...
Mhm. Mhm. Jeżeli bierzesz udział w tym życiu takim, nie?
Tak.
Społecznym, tak. No.
I można poznać po prostu świetnych ludzi, którzy potem mogą być, no nie wiem, na przykład naszymi przyszłymi wspólnikami, czy mogą być, jeżeli to właśnie jest, mówimy o szukaniu pracy.
Tak. W szukaniu pracy to będą gdzieś pracować i to jest powszechne w tych firmach technologicznych, że wśród pracowników się najpierw rozpuszcza wici na zasadzie, słuchajcie, jak macie kogoś, kogo możecie polecić, to pierwsza tura bardzo często idzie w ten sposób.
Dokładnie. Tak. Mhm. Tak, no.